Historia założenia ogrodowego przy zamku w Łańcucie sięga początków XVII wieku. Jednak w tym czasie ze względu na brak miejsca, gdyż zamek przede wszystkim pełnił funkcję obronną, roślinność występowała w szczątkowej formie. Dopiero na przełomie XVIII i XIX wieku, kiedy właścicielami Łańcuta zostali Stanisław Lubomirski, marszałek wielki koronny i jego żona Izabela z Czartoryskich, rozpoczęto zakładanie ogrodów. Urządzony na przełomie XVIII i XIX wieku ogród nie ulegał większym zmianom przez wiele lat. Dopiero trzeci z kolei ordynat Roman Potocki oraz jego żona Elżbieta z Radziwiłłów Potocka, którzy przybyli do Łańcuta pod koniec XIX wieku, przebudowali zamek oraz zadbali o jego właściwe otoczenie. Trwające 14 lat intensywne prace ogrodnicze zmieniły zasadniczo układ kompozycyjny parku. W pracach uczestniczyli wybitni specjaliści, bardzo często z zagranicy. W tym czasie powiększono park prawie dwukrotnie, dołączając duży teren od strony wschodniej. Taki układ kompozycyjny parku z niewielkimi zmianami pozostał do 1944 roku, kiedy zamek wraz z częścią parku został przejęty przez Ministerstwo Kultury i Sztuki i w dobrej kondycji pozostał do dnia dzisiejszego. Spacer po parku rozpoczniemy od części zachodniej, frontowej, gdzie uwagę przykuwają rosnące w narożach gazonów po obu stronach głównej alei prowadzącej do zamku cisy, strzyżone w kształt stożka oraz podłużne rabaty obsadzane roślinami kwitnącymi. Po prawej stronie widzimy budynek oranżerii oraz piękny okaz buka pospolitego odmiany czerwonolistnej. I idąc dalej wchodzimy do założonego na początku XX wieku ogrodu różanego, znajdującego się przy południowej elewacji oranżerii. Założenie tego ogrodu oparte jest na regularnym, symetrycznym układzie kwater różanych przedzielonych alejkami spacerowymi. W centralnej części ogrodu usytuowano marmurową fontannę wykonaną w XIX wieku. Poszczególne kwatery ogrodu obsadzono rozmaitymi krzewami różanymi, pnącymi, rabatowymi, wielkokwiatowymi oraz sztamowymi. Każda kwatera ujęta jest bordiurą trawnika. Przeprowadzone w 2003 roku prace rewaloryzacyjne przywróciły mu dawną świetność i charakter. Ogród odzyskał swój pierwotny układ kompozycyjny i wyposażenie architektoniczne.
Tuż za ogrodem różanym widzimy rabatę bylinową wijącą się w formie wstęgi przy południowej elewacji zamku. Rośliny na niej rozmieszczono amfiteatralnie, wyższe z tyłu, niższe z przodu. Zastosowane gatunki są ozdobne zarówno ze względu na kwiaty, jak i liście. Kwitną w różnych terminach, lecz najbardziej intensywne kwitnienie przypada na okres lata, gdy zespół zamkowy odwiedza najwięcej turystów. Wiosną rabatę zdobią rośliny cebulowe, które rozmieszczono wśród bylin. Idąc dalej w kierunku wschodnim widzimy piękny okaz miłorzębu japońskiego i za nim zaprojektowany na początku XX wieku przez włoskiego architekta Alberta Pio ogród włoski mający formę wgłębnika z dwoma wodotryskami. Rabaty wgłębnika oraz otoczenie orła na kolumnie, a także teren bezpośrednio przylegający do zamku zdobiły rabaty i obwódki obsadzane roślinami sezonowymi. Dodatkową dekoracją ogrodu włoskiego są wazy wykonane z piaskowca, które obsadzano dracenami i pelargoniami bluszczolistnymi. Obecnie stosujemy ten sam zestaw. Na początku XX wieku zmieniono również aranżację wnętrza przy północnej elewacji zamku. Do ważniejszych zmian w tej części parku należy zaliczyć powstanie dwóch wyniesionych klombów kwiatowych obsadzanych roślinami jednorocznymi oraz obwódkę powtarzającą kształt tarasów, które ozdobiono miedzianymi wazami. Idąc dalej w kierunku zachodnim znajdziemy dwie rabaty kwiatowe umiejscowione po obu stronach bocznej alejki prowadzącej do glorietty i dwie rabaty bezpośrednio przed gloriettą. Rabaty te składają się z bylin, roślin jednorocznych i cebulowych, które zapewniają jej atrakcyjność przez cały okres wegetacyjny. W doborze gatunków i odmian kierowano się podobnie jak przy rekonstrukcji rabaty bylinowej występowaniem ich w ogrodach na początku XX wieku.
Opuszczając teren ogrodu wewnętrznego, wchodzimy w aleje lipowe okalające fosę wzdłuż jej zewnętrznego brzegu. Najstarsze drzewa zostały posadzone w 1770 roku. Aleja ta, chociaż w wielu miejscach uzupełniona młodymi egzemplarzami lip w różnych latach, zachowała swój pierwotny układ. Kierując się na wschód, mijamy budynek ujeżdżalni i korty tenisowe ozdobione drewnianym trejażem. Tuż za nimi znajduje się jeszcze jeden obiekt ściśle związany z parkiem w Łańcucie. Jest to zespół szklarni nazywanych od prowadzonej w niej uprawie storczyków storczykarnią. Na początku XX wieku storczyki były niezwykle rzadko uprawiane i stanowiły chlubę dla tych, którzy je posiadali. Tak było w przypadku rodu Potockich. Ich kolekcja była jedną z niewielu tak okazałych w całej Europie. W 2008 roku po wielu latach niebytu storczykarnia została odbudowana, a zgromadzona kolekcja storczyków udostępniona dla zwiedzających. Po wschodniej stronie storczykarni za aleją lipową rozpościera się widok na część swobodną utrzymaną w duchu angielskiego parku krajobrazowego. Na rozległych łąkach umieszczono efektowne drzewa soliterowe, a także grupy drzew i krzewów. Na szczególne podkreślenie zasługuje tutaj założona na początku XX wieku aleja buków zwyczajnych odmiany purpurowej oraz część zwana Dębnikiem z przyległym do niej stawem. W chwili obecnej wszelkie prace w parku zmierzają do jak najbardziej wiernego odtworzenia układu kompozycyjnego i składu gatunkowego roślin z początku XX wieku. Głównym zadaniem jest szeroko pojęta ochrona istniejących składników zabytkowego układu i wierne odtworzenie nasadzeń występujących w tym czasie. Wielkim nakładem sił i środków od kilku lat prowadzona jest przyrodnicza rewaloryzacja poszczególnych części zabytkowego parku oraz systematycznie prowadzona pielęgnacja zabytkowego drzewostanu. Udaje się to dzięki znacznemu wsparciu ze strony Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie.
W ostatnim dziesięcioleciu Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej dofinansował zadania dotyczące ochrony rewaloryzacji zabytkowego parku w Łańcucie na kwotę 1 524 557,28 zł.